Zanim zaczniemy mówić o samym teatrze, bo to oczywiście jest bardzo istotny kontekst, to zwróciłem uwagę na kwestię języka. Otóż powiedziałeś, że tu język jest niezwykle ważny i przeczytałem w jednym z twoich tekstów, że różnica, jaką ty widzisz w używaniu języka, nie wiem, jako narzędzia, jako wehikułu, aby na przykład coś powiedzieć w eseju, a to, co czynisz w poezji i jak rozumiem w dramacie, oddajesz się językowi, zatracasz się w języku, że to jest dla ciebie ta najważniejsza sprawa. Czy to słuszna intuicja?
Tak, znaczy niewątpliwie jest tak, że ja podchodzę do tekstu właściwie bez zamiaru napisania czegoś konkretnego. Zaczynam pracować w języku i on mi podpowiada, dokąd pójść dalej, jak gdyby. I właściwie ten proces pisania, on jest wtedy ciekawy, kiedy jest procesem poszukiwania.
Ale gdzie szukasz inspiracji? W tradycji, w życiu, właśnie w tym języku potocznym?
I on mnie Czekaj, ja jeszcze coś skończę. Jeszcze on mnie ten język, którym się posługuje, to jak mi się buduje następne zdanie, powiedzmy, on mi właściwie rozjaśnia w głowie, tak bym powiedział. I on zaczyna być czymś takim, co kieruje, czy w jakimś stopniu nawet dowodzi mną, prawda? I ja się temu w tym sensie poddaję, że to jest jakiś autorytet, tak bym powiedział. Tak? To jest coś, co wprowadza mnie w światy, o których jeszcze nie wiedziałem, że są. Tak. Natomiast jeśli...
No to do przodu, to do przodu.
Tak, tak.
A zaplecze?
Ale co ciekawe, wiesz, nawet tak jest z esejem, bo zwykle eseje się pisze jakoś na zamówienie, czy no jakoś na temat, że tak powiem, prawda? Ale też jakby nie lubię sytuacji, w której z góry wiem, co chcę to powiedzieć, bo wtedy czuję się zablokowany, znaczy sztuczny, no jakoś mi to nie wychodzi, próbuję bardzo coś wykombinować, jak kombinuję, to się jakby oszukuję, więc właściwie sytuacja, w której nie wiem, czego chcę, nawet w eseju jest dobra, ponieważ język, co jest ciekawe, język jest pierwszy przed myśleniem. On mi pozwala myśleć.
Zgadzam się z panem. Wydaje mi się, że w pisaniu jest tak, że w pewnym momencie pisarz powinien zacząć słuchać swój tekst. Tekst dyktuje, co ma pisać. I umiejętność pisania jest też chyba umiejętnością słuchania swojego własnego tekstu.
Tak, i właściwie zawsze jest ten moment takiego zadziwienia. O matko, to w tą stronę idzie, prawda? To tu się gdzieś coś łączy. I pytałeś o inspirację w takim razie, tak? Wygląda na to, że tej inspiracji jakby nie ma. Trochę jest tak, że prawdę mówiąc zaczynam od takiej kwestii dość abstrakcyjnej w gruncie rzeczy. To znaczy śni mi się jakaś konstrukcja. Śni mi się jakby trochę czysta forma. I próbuję ją zrealizować jako pewne zadanie, bo ona mi zadaje coś do zrealizowania. Tak jak no, każą ci zrobić skomplikowany mechanizm, prawda? To jest jakieś zadanie i myślę sobie o takiej czystej formie, więc ona zaczyna pracować w pewnym momencie i odkrywa mi dopiero tematy. Ona mi odkrywa tematy i ja sobie myślę, kurczę, no to we mnie było, prawda? I teraz te tematy, jak tak bym chyba to ujął, one przylepiają się gdzieś do rzeczywistości. Tak? Nagle dostrzegam, że to, co we mnie jest, jest przecież tworem świata, w którym żyję. Tak? Czyli jest na zewnątrz.
Ale ta czysta forma to jest nawiązanie do tradycji,
Tak, właściwie to widzisz, teraz mi to przyszło do głowy, szczerze mówiąc. Znaczy to żeby użyć tego sformułowania, a jak pasuje? Gdzieś tam pasuje do sytuacji.
a nawet do koszulki.
A nawet do koszulki. I to oczywiście jest też tak, że jesteśmy wśród innych. To jeszcze szczególnie jak się ktoś zajmuje literaturą z obu stron i tworząc, i pisząc o literaturze, i już ma swoje lata, i długo to siedzi w tym, prawda? To jakby się nie można od tego uwolnić. W związku z tym trzeba zacząć z tym grać, bo nie ma innego wyjścia. Więc trzeba sobie... Wygrywam wtedy, czym bardziej potrafię opanować te zewnętrzne duchy. Ale we wstępie jakby do tego eseju, którego Państwu nie chciałem już Państwa męczyć, właściwie zasadnicza teza jest taka, że Że to pisanie, którego używam, ten język, który działa sam, on właśnie dlatego może działać sam, że nie jest mój. Znaczy nie do końca jest mój, prawda? On jest pożyczony, on jest wynajęty, on jest przecież z zewnątrz, tak? Ja się go nauczyłem, ktoś mnie w tym przećwiczył i w gruncie rzeczy prawda jest taka, że zostaje się pisarzem dlatego, że się czytało książki, prawda? A nie dlatego, że ptaki śpiewają. No bo śpiew ptaków nas nie zmusza do zapisywania i nie wymaga tego od nas. Tylko dlatego, że nam się podobały jakieś wiersze, prawda, to zaczęliśmy je pisać. I to oznacza, że piszemy cudzym językiem, tak? I że jedyne, co mogę zrobić, to posunąć go dalej, gdzieś tam przepchnąć te granice, ale też, że w nim są wszystkie podpowiedzi, które słucham.
Dobrze, ale no dobrze, jest jakaś tradycja, którą się kontynuuje, ale w dramacie, no zresztą to zostało powiedziane explicite, w dramacie jednak korzystamy z języka współczesnego. No, podsłuchuje się rodaków, cytując ciebie.
Wiesz, to jest taka ciekawa rzecz, bo mamy do czynienia i właściwie to od początku lat 90. mieliśmy do czynienia z pewnego rodzaju presją. Presją, no nie powiedziałbym rynku, no jakiegoś otoczenia pewnego takiego, prawda, żeby dramat był jak najbardziej odzwierciedleniem rzeczywistości, a to niestety często oznacza jakichś schematów rzeczywistości, prawda, naszego wyobrażenia rzeczywistości. Więc język był takim szczególnym miejscem, które pozwalało rozpoznać, czy ten dramat jest prawdziwy, czy nie, czy tam to funkcjonuje ta rzeczywistość, czy nie. No ale niebezpieczeństwo polega na tym, że po pierwsze taki język jest doraźny, jest niezwykle doraźny i krótkotrwały, prawda? Inna sprawa, że wtedy funkcjonowała raczej taki model dramatopisarza, który jest całkowicie, całkowicie zależny od projektu teatralnego. W związku z tym jakby z punktu widzenia reżysera taki język doraźny jest dobrze funkcjonującym, prawda? Ale mnie już z tego nic nie zostaje. Ja mam poczucie braku satysfakcji jakby z tego, co robię. A druga rzecz była taka, że dramatopisarze w pewnym momencie, jakby czując, że są marginalizowani jako pisarze, prawda? A jednocześnie zmusza się ich do jednego języka i jednego stylu, pomyśleli sobie, że no gdzie jest, kurczę, ta poezja? Tak? Była kiedyś poezja, dzisiaj nie wolno mi pisać, używać poezji. Jakbym dzisiaj chciał napisać dramat wierszem i to jeszcze rymowanym, prawda, to on by absolutnie był niewiarygodny. A to byłaby parodia dramatu.
Albo stylizacja. Tak? Zawsze byłaby to stylizacja. Jestem skazany na wtórność, jak gdyby. W związku z tym zaczęliśmy wszyscy, tu mogę chyba trochę za kolegów też powiedzieć, zaczęliśmy kombinować inaczej, prawda, że ta poezja jest gdzie indziej, że ona nie jest w tych takich tradycyjnych formach poetyckich, których nie możemy użyć, ale jest w jakiejś ingerencji językowej, tak, że tutaj jak będziemy pracować nad językiem, to dokopiemy się do tej poezji albo ją dopuścimy, bo to raczej o to chodzi. I to się zrobił boom w pewnym momencie. Znaczy, zaczęliśmy sobie pozwalać na to jak najbardziej. I to pozwoliło nam odzyskać, że tak powiem, godność twórcy w tej relacji z teatrem. A natomiast sam teatr zmienił się o tyle korzystnie jakby trochę dla nas, że początkowo ten teatr, który nie lubił dramatu, był postdramatyczny i tak dalej. Teatr postdramatyczny oznacza mniej więcej to, że można zagrać każdy tekst, prawda? Wszystko można powiedzieć. I to już jest sceniczne. Ale on jednocześnie, i to początkowo wydawało się, że ten dramat jest niepotrzebny, ale z drugiej strony, skoro wszystko można powiedzieć, no to wszystko można napisać, tak? To ja teraz mogę, już nie muszę się trzymać, że tak powiem, teatralności dramatu takiej tradycyjnej jakiejś, tylko tworzę tekst i myślę sobie tylko o tym, że on będzie mówiony, że ktoś będzie go mówił. I to jest podstawowa kwestia. Tak? Że ja wiem, że robota moja jest dla mówiącego człowieka, już nawet nie dla postaci i tak dalej. Ale razem z tym mówieniem ja już mam teraz dużo więcej, bo to już nie jest tylko opowiadanie o czymś, to już nie jest postać, która coś wyraża, ale to jest też ciało na przykład, prawda? Dzisiejszy aktor jest performerem, który odsłania swoje absolutnie prywatne emocje, cielesność i tak dalej. I teraz ja mu muszę dać coś do powiedzenia. To jest niesamowite wrażenie. Wydaje mi się takie absolutnie nowe, to są takie elementy, które jakby na nowo otwierają ten rodzaj literacki i tej przygody, jak mi się wydaje, nie przeżyła ani poezja, ani proza.
Jeżeli możemy mówić o jakichkolwiek powinnościach dramatopisarza, to jednak tą powinnością podstawową w moim przekonaniu jest oddanie głosu tym, którzy go zwykle nie mają. Jest to jakiś taki rys, no można powiedzieć, etyczny w pracy dramatopisarza.
Mhm.
I tutaj w tym kontekście to, co mówiłeś o języku, czy nie uważasz, że to jest jednak troszeczkę drugorzędne w tym momencie, że jednak mamy ważniejsze zadania?
Mhm. Bo właściwie to teatr nam tego zabrania. Ten mainstreamowy, tak nazwijmy go, prawda, dominujący teatr, ten teatr, który nam płaci, to ten teatr nam tego zabrania w dużym stopniu, tak? Bo on jakby tego nie chce, no może nie zabrania, ale jakby to lekceważy. Co więcej, pozycja dramatopisarza też jest takim dość szczególna w pracy nad spektaklem, ponieważ istnieje jeszcze funkcja dramaturga, dzisiaj bardzo, bardzo popularna. I to on układa dramaturgię spektaklu, prawda? Co więcej, dramaturg wynajęty jest bardzo często po to, żeby stworzyć ideologię spektaklu, tak? Czyli opowiedzieć tę prawdę, o której mówisz, to przesłanie. No to co już mi zostaje, tak? To co ja jako dramatopisarz mogę zrobić? To już ja jakby automatycznie koncentruję się na języku, bo to jest jakby moja przestrzeń, jeszcze tu jest jakaś moja przestrzeń wolności, prawda? Ja szczerze mówiąc, masz rację, ja chciałbym opowiadać historię bardziej, ale nie w sensie epickim, takim jak opowiada je proza, tylko wrócić do czegoś, co było istotą dramatu, mianowicie dramatycznego napięcia. Tak, że jednak pojawiają się osoby, one mają coś do powiedzenia i to, co mają do powiedzenia, angażuje odbiorcę. I to jest dramatyczne napięcie. I teraz to dramatyczne napięcie kiedyś, jak sobie poczytamy na przykład, nie wiem, te podręczniki dramaturgii jakieś anglosaskie, których jest mnóstwo, prawda, to oni zawsze radzą, żeby budować je między postaciami, prawda? Ale w dzisiejszym teatrze napięcie jest między sceną a widownią. I to, co mówisz, opowiadanie historii i mówienie czegoś prawdziwego, to jest, wydaje mi się, nowy etap. To jest zadanie, które stoi przed dramatopisarzami i to jest też chyba coś, czego będzie oczekiwała publiczność, do której ten nowy teatr mówił jakby jednostronnie, prawda? Jakby ją bombardował gotowymi formułami i można się było go zgodzić albo protestować. Natomiast nie było tego dialogu jak gdyby, kiedy się widza traktuje poważnie. A traktuje się go poważnie wtedy, kiedy się poważnie z nim rozmawia, no, po prostu.